Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przedstawię Wam gazetki, taką kolekcję zoo. Jest to taka kolekcja... Sorry, to mój chomik. Jest taka kolekcja gazetek o zwierzętach. No i ja, ja właśnie zbieram ponieważ lubię zwierzęta. No i tak, pokażę Wam właśnie dzisiaj wszystkie od jeden do trzynastu numerów. Więc postaram się to szybko pokazywać. Więc to jest pierwszy numer. Pierwszy numer kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to panda wielka. Tu mamy, czy wielbiciel bambusów może być drapieżnikiem, gdzie żyją, jakie mają zwyczaje pandy wielkie, w jaki sposób ratuje się pandę wielką przed wyginięciem. Tu mamy, gdzie mieszka i czym się żywi, olbrzym wzbudzający czułość. No, tu mamy występowanie. Yy, tu mamy systematykę. Potem mamy pochodzenie gatunku. Yy, panda czy miś. No i tu mam taki po co pandzie szósty palec. Następnie mamy taki ładny plakat. Mamy rozmnażanie, rozwój. Teraz ta mała panda wielka. Dlaczego panda jest zagrożonym gatunkiem? Tu jest takie, czy wiesz, że yy, uśmiechnij się. No i tu jest, mamy już informację, że czternastego stycznia lemur. No ja mówię, że no to jest już po czasie, że ja no, nagrywam. No i tak, figurka wygląda tak. No i do każdego numeru jest figurka, także fajna. Przechodzę już do następnego numeru. Lemur Katta. I no już następny kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli trochę drożej. I tu mam napisane, co lemury mają wspólnego z małpami i ludzi, dlaczego żyją tylko na Madagaskarze, co sprawia, że lemurom grozi wyginięcie. Tu mamy tajemnicze duchy, gdzie mieszka i czym się żywi, tajemnicze duchy z Madagaskaru, występowanie, yy, systematyka. <clears throat> Tu mamy pochodzenie gatunku. Lemury przetrwały tylko na Madagaskarze. Tu mamy takie lemurze ciekawostki. Plakat. Rozmnażanie, rozwój, jak teraz to mały lemur Katta. Dlaczego lemurom grozi wyginięcie? No i tu jeszcze mamy uśmiechnij się. Tu mamy już informację, że dwudziestego pierwszego stycznia kangur. No i każda gazetka ma taki tytuł. Yy, figurka wygląda tak. No i nagrywam już, yy, pokazuję już trzeci numer. Yy, kangur szary. No i tu już tak jak ten, ten dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mam, jak w Australii powstał unikalny świat torbaczy, do czego kangurowi potrzebny jest ogon, czy kangur potrafi pływać. I tu mamy, gdzie mieszka i czym się żywi, australijskie olbrzymy, występowanie, yy, systematyka, Yy, pochodzenie gatunku, niezwykły świat torbaczy, stekowców i torbaczy. I tu mamy takie kangurze ciekawostki, plakat, rozmnażanie, rozwój, jak teraz to mały kanguru szary. Czy kangurom grozi wyginięcie? No i tu mamy kanguru, olbrzymi kanguru rudy. Tu mamy uśmiechnij się, boks powietrze. A, a no to, no to czytajcie, jak chcecie, musi nie być. Yy, tu mamy już jest kosmos stycznia, gepard. No i tu mamy poznaj zwierzęta z naszego super wszystkie na Zbyszku akcji dwudziestu pięciu figurek. Dobra, figurkę teraz pokażę. Tak ona wygląda. I przechodzę już do następnego numeru, a mianowicie do, do właśnie do y, geparda. Już pokazuję. Okej, to bałagan. No i tu mamy y, skąd wziął się piękny gepard królewski, dlaczego gepardowi potrzebne są pazury, których nie może schować i dlaczego gepardom grozi wyginięcie. Mam gdzie mieszka i czym się żywi. Afrykański sprinter. Występowanie. Tu mam systematykę. Pochodzenie gatunku. Gepard, gatunek krewniaków. Tu mamy gepard królewski. Plakat, który jest niesamowity. Rozmnażanie, rozwój. Jak dorasta mały gepard. Dlaczego gepardom grozi wyginięcie. Gepardzie ciekawostki. Uśmiechnij się. No i tu mamy. No i że już piątego, czwartego znaczy lutego, niedźwiedź polarny. Figurka. Mm, ona jest aktualna, tyle że tak trochę nierówno stoi, bo jakoś mi tak tam trochę spada i to jest trochę głupie. Dobra, przechodzimy do następnego numeru, do, już do piątego. I tu mamy yy, czy niedźwiedź polarny zapada w sen, w zimowy sen? Po co polarnemu misiowi długie ciało, yy, mała głowa i błona między palcami? Dlaczego biały niedźwiedź zagrożony jest wyginięciem? Tu mamy, gdzie mieszka i czym się żywi? Polarny olbrzym. Występowanie. Yy, systematyka. Pochodzenie gatunku. Niedźwiedź pola, yy, bliscy krewni niedźwiedzia polarnego. Yy, plakat.
Rozmnażanie, rozwój, jak dorasta mały miś polarny. Dlaczego grozi im wyginięcie? Nie, niedźwiedzie ciekawostki. I tu mamy uśmiechnij się. I mamy informację, że już jedenastego lutego słoń. Yy, pokazuję figurkę. Yy, moim zdaniem trochę taka ładna, ale mogłaby być taka bardziej trochę niedokładna, trochę nie wygląda jak na przykład tu, tu macie przy, ciężko mi to określić, ale jest taka trochę nieprawdziwa, że tak powiem. Znaczy nie, że nieprawdziwa, wiadomo, że nie będzie prawdziwa, ale mogłaby być trochę ładniejsza. Yy, szósty numer. Słoń afrykański. Do czego służy słoń, do czego służy słoniowi trąba? Dlaczego słonie uważa się za jedyne z najinteligentniejszych zwierząt? Dlaczego wszystkie gatunki słoni zagrożone są wyginięciem? I tu mamy, gdzie mieszka i czym się żywi. Lądowy gigant. Występowanie. Yy, systematyka. Pochodzenie gatunku. Yy, bliscy krewni słonia afrykańskiego. Tu mam słonia indyjskiego. Plakat. Naprawdę fajny. Rozmnażanie, rozwój, jak dorasta mały słonik. Dlaczego wszystkim gatunkom yy, słoni grozi wyginięcie? Słoniowe ciekawostki. Uśmiechnij się. No i tu mamy już osiemnastego lutego czarna pantera. Yy, słoń, figurka wygląda tak. Nic dodać, nic ująć. Dobra, następny numer. Czarna pantera. I tu mamy tak. Co lampart i jaguar mają wspólnego z czarną panterą? Dlaczego czarna pantera w rzeczywistości nie jest czarna? Co zagraża przetrwaniu panter? Tu mamy. Gdzie mieszka i czym się żywi? Czarny duch. Występowanie. Systematyka lampart. Systematyka e, jaguar. <clears throat> E, pochodzenie gatunku. Lampart, jaguar. Czarna pantera. Dwie konieczne czarne pantery. Jaguar, lampart. No i tu mamy y, plakat. Y, rozmnażanie, rozwój, jak dorasta mała pantera. Dlaczego lampartom i panterom grozi wyginięcie? Panterze ciekawostki. Yy, uśmiechnij się. I że już dwudziestego piątego lutego lew. Figurka. Yy, o taka jest.
Dobra, ja podzielę ten odcinek, ponieważ byłby trochę za długi. Ja podzielę ten odcinek i już, no, jeszcze pokażę dokładnie tą figurkę. I będzie następne numery będą w następnej części, ponieważ... No a potem jak już się skończy jakby taki, no, że z tymi gazetkami, to potem będzie, postaram się nagrać Eurotrucka. Dobra, to było na wszystko w tym odcinku. Żegnam Was do następnego odcinka. No to cześć.